Godzina dwunasta trzydzieści to w Polsce która jest teraz?
Gdzieś tam pora na śniadanie.
Śniadanie dopiero co chyba zaczynają, a my tu mamy taką siódma trzydzieści trzy, taką ucztę mam przygotowaną.
siódma trzydzieści trzy.
To już raz jedliśmy, albo nawet dwa razy. To jest taka wołowina na patyku, zupa ciepła, chrupki, tu są takie chipsy zawsze, ryżowe, ryż. To wygląda mi na kaczkę chyba, nie? To będzie kaczka? Czy kurczak?
Chyba tak.
Chyba kaczka, nie? Taka mała kaczka, nie? Tu jakaś sałatka, pewnie będzie z tym, z sosem z orzechów.
<clears throat> Nie. <clears throat> Nie. Tak.
Tak? Orzechy, nie?
Orzeszki ziemne.
Orzeszki ziemne, no. Tu jest jakiś, jakaś kasza i wszystkie sosy są na ostro. I na deser widzę, że mamy mango dzisiaj. Także wygląda apetycznie, chociaż ja nie lubię takiej skóry. I zimnych kaczek. Czekamy na dyrektora Marciniaka. Nie ma go. Ma naradę z szefową. Jedziemy na North Jakartę i będziemy jechali tam godzinę trzydzieści dziewięć.
But the maintenance guy is okay, right?
Mamy godzinę szczytu i niestety sobie postoimy.
A jaki, jaki dystans, jaka odległość?
Dystans? dwadzieścia jeden kilometrów jeszcze mam do przejechania. To trochę jest.
I jaki czas pokazuje?
Godzina dwanaście minut. I teraz tu w tym korku czterdzieści pięć.
Five envelope. Give me four envelope. It's so five.
No, jakby było jeszcze raz tyle. Odbieram właśnie totalizatora sportowego siedem milionów czterysta.
Jesteś milionerem, Adrian.
Jestem milionerem.
W końcu się spełniło twoje marzenie.
W końcu jestem milionerem. Jest!
Jakie to jest uczucie?
Fajne. Być milionerem?
Za pięćset dolków?
Musiałeś to popsuć, nie?
Zainwestowałeś pięćset dolarów i jesteś milionerem.
Ale, musia, ale musiałeś to popsuć, nie?
Tak. Jesteśmy w Jakar- Dżakarcie na Chinatown. Przy samej Zatoce Dżakarckiej.
Hello.
Super. Zaraz coś pysznego skosztujemy tutaj.
No.
No i wracamy do centrum Dżakarty. Zrobiła się nam godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dwa. Także nie będziemy już jechali półtora godziny, tylko zaledwie czterdzieści minut.
Ma tak jechać, żebym nie poczuł w ogóle dyskomfortu.
Z północnej Dżakarty właśnie do samego centrum.
No proszę.
Także sobie wyobraźcie, jakie to miasto jest duże. <clears throat> Myślę, że tak przejechać to miasto to by było, nawet o tej godzinie, to by było około dwóch godzin. Eee, zakładając, że my jeszcze będziemy jechali drogami płatnymi, czyli autostradami w centrum miasta, które są płatne, bo tutaj nie jest tak, że jest wszystko za darmo.
Po prostu ma nie przekraczać bezpiecznej prędkości, no.
Tylko to, co jest na ziemi, to jest za darmo, a wszystkie wiadukty, wszystkie podjazdy, wjazdy, wszędzie tutaj Baju odbija mm, taką śmieszną kartę, to ma taki wysięgnik i może mi się to uda nagrać i, i płaci po prostu za to. Baju daje teraz napiwek panu, który pomógł mu włączyć się do ruchu.
Well, how much do you pay him?
How much pay this guy? Hmm?
Uh, five,
five thousand rupee?
Five, five
five hundred.
five hundred.
hundred. A. Baju, mimo to, że jest szoferem szefowej, to, to daje, daje napiwki normalnie.
To jest dziesięć centów.
Nas jutro, to dzisiaj nas
Można dawać wszędzie.
wszędzie ją wozi, wszędzie na nią czeka.
czterdzieści groszy. czterdzieści.
A jutro nas zawozi na lotnisko.
No.
czterdzieści groszy.
czterdzieści groszy.
Mm. Szefowa powiedziała, że przyjedzie Baju po nas o piątej czterdzieści pięć i Baju bez mrugnięcia okiem przyjął to po prostu do wiadomości.
Michał, taka informacja korygująca, Baju daje czterdzieści groszy polskich złotych.
No. Aha, czterdzieści groszy dostał ten, ten chłopak. No, no ale to nawet czterdzieści groszy razy stu kierowców, no to jakieś pieniążki są, nie? Dla niego. O, czerwone światło i takie... No po co Baju miał stawać na czerwonym świetle? Jak nie, nie było pod takiej potrzeby i wszyscy jadą i, i nikt akurat nie przechodził, no to po co?
Wszyscy jadą.
Tutaj ludzie są praktyczni. <laughs> Nieformalni, praktyczni. No, jeżeli nie ma rowerów, to przecież można jeździć też ścieżką rowerową.
Albo bez kasku.
Gdzieś jakoś jesteśmy już na miejscu. No, Harris.
Musimy opuścić nasz hotel i mieliśmy dzisiaj lecieć do Singapuru, ale niestety nie było nam to pisane.
O, jest dyrektor.
Musimy, musimy lecieć na Bali.
Herbata ziołowa. Masz?
To są takie nieoczekiwane zwroty akcji, niestety. Na pięć dni na Bali, żeby poczekać, aż przygotują posadzkę na pralni, tak żeby była prawidłowo wykonana, abyśmy mogli przeprowadzić dalsze szkolenie. Za chwilę ktoś wyjdzie i tu nas opierdoli. Dochodzi szósta rano, więc wschodzi słońce w Indonezji.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć. Dzień dobry, panie Adrianie. Dzień dobry. Teraz obudziłeś się?
Tak, panie Michale.
Już jesteś obudzony?
Tak, jestem obudzony i proszę pilnować także.
I, a masz telefon?
Mam.
Zabrałeś nawet. Jakby ci Baju nie przybiegł z tym telefonem, to byś nie miał.
Nie.
No i lecimy na Bali. Z Dżakarty bilety kosztują mniej więcej trzysta pięćdziesiąt do czterystu złotych. High sezon. Czyli w szczytowym sezonie. Jestem ciekaw, ile kosztują we wrześniu, bo podobno we wrześniu jest wszystko taniej. Ale i tak to jest dobra cena. Lepiej polecieć do Dżakarty i z Dżakarty na Bali niż bezpośrednio do na Bali, bo jest o wiele, wiele drożej. No i jesteśmy na Bali. Przywitał nas deszczyk na Bali, niestety. Słoneczka nie ma. Hello.
How are you? Good.
Good, thank you.
Hi, good.
Hello.
Yeah, so I think I can help this one. You can vlogging.
No. <laughs> Okay, thank you.
Are you okay with that?
Yes, okay.
Yeah.
No i pojedziemy jakieś półtora godziny, dwie godziny, więc ładny kawałek. Podejrzewam, że około stu kilometrów to będzie.
I cały czas pada deszcz. Pan tutaj mi, kierowca, mówi, że no tak tutaj wygląda ta pogoda w lipcu. W sierpniu w ogóle podobno nie pada, a we wrześniu nie pada i jest bar- o wiele mniej ludzi, bo jest już po sezonie urlopowym, wakacyjnym. No tu się ładnie zaczyna robić. Jesteśmy na miejscu.
Tak?
Mhm. Alila.
Rower
Good afternoon.
Good afternoon.
Hello.
Welcome to Alila Manggis. My name is Susani. I'm the operation manager.
Yeah.
Okay, great. Perfect.
Yeah, how do I address Bapak? How do I call you?
Uh, Adrian. My name Adrian.
Adrian.
Michael.
Michael.
Taras.
Taras. Nice to meet you. Thank you
Nice
Nice to meet you.
for coming over.
to meet you.
Please have that forward.
You can answer the face, please.
Psikaj się.
Yes, I
Psikaj się od razu.
<laughs> That will make you more beautiful. <laughs> Sorry, more handsome. <laughs>
<laughs> Psikaj, psikaj sobie. No teraz na rączkę.
How was the trip from the
Thank you.
My name is Rati, R A T I.
Nice to meet you.
Nice to
Nice meeting you.
You?
meet you.
You?
I heard that this is the first time for you to come to Bali.
Yes, first time.
Yeah, that's right.
All right.
Yeah.
Uh-huh. No worries. Take your time.
Okay.
Our resort is like uh, it's the perfect place for you to just uh, relax.
Mm-hmm.
Thank you.
And then I heard that she also had arranged some activities for you, but uh, let's see the how the weather goes.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, yeah, sure.
Uh-oh. Yeah. For the time being, just relax with us.
Okay. Great.
I will welcome you again.
Okay.
Enjoy
Thank you.
Thank you.
your stay. You're welcome.
Thank you so much. Dobra.
No to zdrówko.
Zdrówko, panowie.
Za Bali.
Za Bali. Nie nagrywam.
Nie, to nie ma alkoholu, nie?
Nie. A nie dobre?
Całe szczęście. No i tu mamy widok. Czekamy. Nie ma jakiegoś stania. Tylko czekamy sobie i spoglądamy na morze. No nie wiem, to trzeba było sprawdzić. To jest Ocean Indyjski? Chyba tak. Mam taki mam widoczek z tarasu. Okej, bon appetit, panowie.
This one on top of this.
Okej, thank you.
Thank you. No i ta pogoda. Średnio słaba, nawet zahaczająca o bardzo chujową.
Mhm.
Pierwszy raz widzę, jak ryż rośnie. Taka woda widać po kostki. Cztery poziomy. Tam też. Nieuregulowane rzeczką, ale bajzel tu jest też niezły. Chodzimy na ulicę. Trzeba się ciągle rozglądać do góry, czy nie ma drzew kokosowych, bo dostać z kokosa to raczej będzie słabo. I takie maluteńkie banany tutaj rosną. Ale smaczne. Tylko to do, należy do kogoś. Tutaj nie można sobie tak podejść i zerwać, bo by się chryja pewnie zrobiła z tego.